Tymczasem polscy biskupi, nasza delegacja jest właśnie w Ukrainie, by wspierać naród ukraiński. O znaczeniu tej wizyty już teraz porozmawiałam z księdzem profesorem Andrzejem Kobylińskim z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Dzień dobry, szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry, witam Państwa.
We Lwowie poprzez swoją obecność, rozmowy i modlitwy chcieliśmy dać wyraz naszej solidarności i wsparcia dla całej Ukrainy, powiedział arcybiskup Wojciech Polak, który razem z przewodniczącym episkopatu arcybiskupem Stanisławem Gądeckim i metropolitą lubelskim arcybiskupem Stanisławem Budzikiem przebywają w Ukrainie. Jakie znaczenie ma ta wizyta polskich wysłanników kościelnych?
To jest okazanie solidarności wszystkim mieszkańcom Ukrainy, w sposób szczególny katolikom, chrześcijanom czy wyznawcom prawosławia. Polska od zawsze pomaga Ukrainie. Ukraina w tej obecnej wersji jako państwo niepodległe istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i nasz wkład, gdy chodzi o odbudowę na przykład kościołów czy innych budowli na przestrzeni ostatnich trzydziestu lat był zawsze bardzo duży, a szczególnie wielka jest nasza pomoc obecnie, gdy chodzi o przyjmowanych gości, uchodźców z Ukrainy.
W tym samym czasie w Ukrainie przybywa także papieski wysłannik Paul Gallagher. Arcybiskup Gallagher spotka się także z przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski arcybiskupem Stanisławem Gądeckim. Papież mówił w wywiadach, że jest gotowy spotkać się z Władimirem Putinem w Moskwie. Tymczasem do Ukrainy wysyła swojego przedstawiciela i swojego wysłannika. Czy Ukraińcy mogą czuć pewien niedosyt, że to nie papież, a jednak tylko jeden jego wysłannik pojawia się w Ukrainie?
Rzeczywiście, gdy chodzi szczególnie o grekokatolików ukraińskich, jest pewne, można powiedzieć, rozgoryczenie, to znaczy oni by oczekiwali, że tak powiem, bardziej zdecydowanych wypowiedzi ze strony papieża Franciszka i trzeba to zrozumieć, ponieważ grekokatolicy bardzo wycierpieli w ostatnich dziesięcioleciach za swoją wierność papieżowi, szczególnie rok czterdziesty piąty, gdy Józef Stalin postanowił włączyć Kościół grecko-katolicki do cerkwi prawosławnej. Wówczas w kwietniu czterdziestego piątego roku wszyscy biskupi grecko-katolicy zostali wywiezieni na Syberię. Warto tutaj wspomnieć taką szlachetną postać arcybiskupa, później kardynała Józefa Slipyja. Natomiast obecnie uważam, że trzeba docenić to, co robi papież Franciszek czy Watykan. Paul Gallagher, arcybiskup Paul Paul Gallagher to jest minister spraw zagranicznych Watykanu. On się spotka także z ministrem spraw zagranicznych Ukrainy. To jest bardzo ważna wizyta, to jest okazanie solidarności władzom w Kijowie czy całemu narodowi ukraińskiemu, ale to jest także wzmocnienie Ukrainy na arenie międzynarodowej.
Ale czemu tak długo musieliśmy czekać na to, aby papieski wysłannik pojechał do Ukrainy? Ta wojna przecież trwa już od dłuższego czasu. Prośby o pojawienie się takiego wysłannika, czy też samego papieża Franciszka pojawiały się przecież już od początku tej wojny.
Wcześniej było wysłanych dwóch innych wysłanników, kardynał Czerny i kardynał Krajewski. W związku z tym, gdy chodzi o taką obecność papieża w tym konflikcie, to ona jest bardzo istotna. Ja wczoraj policzyłem wszystkie wypowiedzi papieża Franciszka po dwudziestego czwartego lutego bieżącego roku na temat obecnej wojny. To jest prawie pięćdziesiąt wypowiedzi publicznych, w których papież Franciszek krytykuje obecną wojnę czy wstawia się za narodem ukraińskim. Natomiast tutaj uważam, jest jeszcze inna kwestia, to znaczy trzeba docenić znaczenie dyplomacji watykańskiej i silną pozycję Watykanu, Stolicy Apostolskiej na arenie międzynarodowej. Ta obecna wizyta arcybiskupa Paula Gallaghera to jest bardzo wyraźny sygnał ze strony Rzymu, że bronimy Ukrainy, że chcemy, aby Ukraina jak najszybciej była wolna i żeby mogła funkcjonować jako państwo niepodległe.
Powiedział ksiądz profesor o tym, że tych wypowiedzi papieża Franciszka od początku wojny krytykujących tę wojnę było ponad pięćdziesiąt. Pytanie, ile było tych wypowiedzi naprawdę wartościowych i naprawdę w punkt krytykujących tego, kto jest winny, kto tak naprawdę odpowiada za ten konflikt, bo przecież bardzo wiele wierzących osób ma bardzo duży nie, niedosyt po tych wszystkich wypowiedziach papieża Franciszka, które są, no, delikatnie rzecz ujmując, momentami za bardzo dyplomatyczne.
Ten niedosyt jest szczególnie widoczny w Ukrainie, w Polsce, w całej Europie Środkowo-Wschodniej. My mamy takie nasze wyczulenie, gdy chodzi o komunizm, gdy chodzi o Rosję, gdy chodzi o zbrodnie imperialnej Rosji czy Związku Sowieckiego. W związku z tym my byśmy tutaj w naszej części Europy oczekiwali bardzo mocnych wypowiedzi potępiających ze strony papieża Franciszka, ale pani redaktor, tak nie jest w świecie. Jeśli popatrzymy na katolików włoskich, niemieckich, francuskich, nie mówiąc o katolikach mieszkających w Afryce czy w Azji, to oni raczej są za tym, żeby wypowiedzi papieża były takie, można powiedzieć, wyważone czy ostrożne. Papież jest z jednej strony głową Kościoła katolickiego, z drugiej strony jest także prezydentem, szefem Watykanu, no i musi ważyć w swoich wypowiedziach bardzo wiele różnych, często sprzecznych elementów.
To ważenie jest bardzo istotne, ale my, szczególnie sąsiedzi Ukrainy, najbardziej odczuwamy całą tę sytuację, szczególnie wtedy, kiedy tak wielu uchodźców przyjechało do tego, do naszego kraju. Nic więc dziwnego, że oczekujemy tak stanowczych wypowiedzi. Pytanie, czy one wreszcie się pojawią? Czy papież Franciszek wreszcie zdecyduje się na otwarte potępienie Władimira Putina?
W ostatnim szeroko komentowanym w świecie wywiadzie dla włoskiego dziennika Corriere della Sera papież Franciszek wyraźnie wytłumaczył, dlaczego nie potępia Władimira Putina, używając jego imienia i nazwiska. I to jest bardzo logiczne, można powiedzieć, przekonujące wytłumaczenie. To znaczy papież Franciszek mówi tak, to jest tradycja Watykanu czy dyplomacji watykańskiej. Możemy dodać szczególnie po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, gdy zostały podpisane pakty lateraneńskie, które określiły współczesny charakter Watykanu jako państwa neutralnego. Papież Franciszek, nie potępiając agresora z imienia i nazwiska, zachowuje się dokładnie tak, jak wszyscy jego poprzednicy po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, czyli Pius jedenasty, Pius dwunasty, Jan dwudziesty trzeci, Paweł szósty, Jan Paweł pierwszy, Jan Paweł drugi i Benedykt szesnasty.
Ale z ust też papieża Franciszka w tymże cytowanym wywiadzie padły takie słowa, że jednym z możliwych powodów rosyjskiej napaści mogło być szczekanie pod drzwiami Rosji przez NATO. Czy to jest dyplomatyczna wypowiedź i czy taka powinna się pojawić ze strony papieża Franciszka?
W tym wywiadzie jest bardzo wiele ważnych elementów i ten wywiad przejdzie do historii. On będzie szeroko komentowany także w najbliższych dziesięcioleciach. Tutaj nie ma żadnych przejęzyczeń, wszystko zostało, uważam, dopracowane przez służby prasowe Watykanu. Używa tej metafory szczekania psa papież Franciszek, żeby wytłumaczyć ewentualne powody, które skłoniły Rosję czy prezydenta Władimira Putina do wypowiedzenia wojny Ukrainie. No, rzeczywiście tak to argumentuje Moskwa, że należało tę wojnę rozpocząć, aby uniknąć ewentualnego rozszerzenia NATO na wschód, czyli przyjęcia takich krajów jak Ukraina czy Gruzja do Paktu Północnoatlantyckiego. W tej metaforze szczekania NATO u drzwi Rosji papież nie wypowiada swojego stanowiska, że on tak myśli, to znaczy próbuje pokazać, że po stronie Moskwy była właśnie taka argumentacja.
Ponad pięćset tysięcy Ukraińców zostało deportowanych siłą do Rosji, a dziesiątki tysięcy przebywają w rosyjskich obozach wzorowanych na obozach nazistowskich. Nikt nie wie, ile osób tam przeżyje, ale każdy wie, kto jest winny. Tak powiedział Wołodymyr Zełenski podczas swojego przemówienia w czasie festiwalu filmowego w Cannes. Te obozy i te informacje o obozach to taka dramatyczna powtórka z historii. I tutaj pytanie do księdza profesora, jako do etyka. Dlaczego znowu to przeżywamy? Dlaczego znowu musimy mierzyć się z tak dramatycznymi obrazami, tak dramatycznymi historiami?
Akurat uważam, że to określenie porównujące te punkty czy obozy filtracyjne do obozów nazistowskich to jest przesada, to jest licencja poetyka, to jest część propagandy wojennej. Zauważmy, że oczywiście z pewnością dzieje się wiele zła, są pewnie tortury czy różne przesłuchania, gdy chodzi o te punkty filtracyjne, ale one decydują o tym, z jakim statusem może uchodźca ukraiński przebywać na terenie Federacji Rosyjskiej. Czy może otrzymać zaświadczenie i może się normalnie poruszać po całej Federacji Rosyjskiej, czy też być może miał wcześniej związek z armią ukraińską albo jest ktoś związany na przykład ze służbami specjalnymi Ukrainy. W związku z tym w pewnym sensie no, należy zrozumieć działania akurat Moskwy, że no, te swego rodzaju ocena uchodźców jest konieczna, gdy chodzi o bezpieczeństwo Federacji Rosyjskiej. Ale jest jeszcze jedna uwaga, pani redaktor. Otóż zauważmy, że w ciągu ostatnich tygodni, gdy chodzi o wojnę Rosji z Ukrainą, jest bardzo wiele porównań dotyczących Adolfa Hitlera, czy obozów koncentracyjnych nazistowskich, czy zbrodni niemieckich w czasie drugiej wojny światowej. Natomiast no, nie ma porównań do zbrodni komunistycznych, do tego wszystkiego, co zrobili na przykład w naszej części Europy komuniści. W związku z tym warto też używać tych metafor dotyczących Włodzimierza Lenina, Józefa Stalina, gułagów, Sybiru czy zbrodni, których dokonali chińscy komuniści. No zauważmy, że liczba ofiar całej drugiej wojny światowej w świecie to jest około sześćdziesięciu milionów, a tylko w Chinach komuniści chińscy już po zakończeniu drugiej wojny światowej, czyli w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych dwudziestego wieku, wymordowali w bardzo brutalny, bestialski sposób przynajmniej siedemdziesiąt milionów ludzi.
To barbarzyńskie historie. Teraz z takimi barbarzyńskimi historiami mamy też do czynienia niestety w Ukrainie z morderstwami i bestialstwem. Rosjanie okazują się barbarzyńcami często nie tylko jeżeli chodzi o samych Ukraińców, mordując ich z zimną krwią, ale bardzo często rosyjscy żołnierze informują o tym, że rosyjscy dowódcy zamiast pomagać rannym żołnierzom, jeszcze ich dobijają i strzelają do nich.
Czy ci ludzie całkowicie zatracili ostatnie namiastki swojego człowieczeństwa? Jak można skomentować takie barbarzyństwo wobec swoich ludzi?
Dwa czynniki. Pierwszy to jest eskalacja przemocy w czasie każdej wojny. Wojna sprawia, że wydobywają się z uczestniczących w konflikcie zbrojnym żołnierze, czy także cywilów bardzo często takie no, złe części naszej natury, ta ciemna strona naszej ludzkiej natury daje o sobie znać podczas każdej wojny i takie są dzieje całego świata czy całej ludzkiej historii na naszej planecie. Ale jest drugi czynnik, myślę, ważniejszy, no to jest sto lat komunizmu czy postkomunizmu w Rosji. No to jest kwestia deprawacji moralnej, która trwa kilka pokoleń i to bardzo wpływa na także morale żołnierzy Armii Federacji Rosyjskiej. No przecież wcześniej ta armia to była Armia Czerwona przez siedemdziesiąt lat istnienia Związku Sowieckiego. W tym roku mija sto lat od powstania Związku Sowieckiego i Armii Czerwonej. Natomiast ostatnich trzydzieści lat, już gdy chodzi o Federację Rosyjską, no to jest kontynuacja tradycji Armii Czerwonej. Przecież nie zmieniły się uczelnie wyższe, które przygotowują kadrę oficerską w Rosji, nie zmieniły się zwyczaje czy postrzeganie świata czy Zachodu. Zauważmy, że w tych wypowiedziach chociażby Władimira Putina czy Siergieja Ławrowa, gdy chodzi o postrzeganie Europy, świata czy Zachodu, no mamy absolutnie powtórkę z czasów głębokiego Związku Sowieckiego. No, prawie nic się nie zmieniło w Rosji. Mamy te same podręczniki do historii. Świadomość historyczna, moralna współczesnej Rosji jest prawie identyczna z tym, co było w czasach Związku Sowieckiego i niestety także gdy chodzi o pewną brutalność żołnierzy rosyjskich, no niestety ta brutalność jest podobna do tego, co robili żołnierze Armii Czerwonej na przykład w czasie drugiej wojny światowej, gdy weszli do naszego kraju.
Czasy się zmieniają, ale pewne mechanizmy i inspiracje ludzkie niestety są takie same niezależnie od czasów. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Ksiądz profesor Andrzej Kobyliński był gościem programu Newsroom. Dziękuję raz jeszcze.
Dobrego dnia, do widzenia.